Witamy w miejscu, gdzie technologia spotyka się z pasją do designu, a innowacje przeplatają z elegancją i funkcjonalnością. Nazywam się Michał Marcinowski i dzisiaj oprowadzę Was po naszym showroomie w Bielsku-Białej. Zapraszam serdecznie. Do showroomu wchodzimy przez drzwi MB-86N Pivot Door. Ta niezwykła konstrukcja z przesuniętą osią obrotu jest wyposażona w estetyczny panel drzwiowy oraz automatyczny system ryglowania. Aby otworzyć drzwi, należy użyć klawiatury, a od środka używamy przycisku elektronicznego lub klamki. A to nie jedyne pivoty w naszym showroomie. Spójrzcie tylko na te drzwi typu pivot. Wyróżniają je wielkie gabaryty skrzydeł przy jednoczesnym zachowaniu łatwości w obsłudze. Fasada słupowo-ryglowa to rozwiązanie przeznaczone do wykonywania lekkich ścian osłonowych, dachów oraz innych konstrukcji przestrzennych. W tym rozwiązaniu zastosowano innowacyjny system redukcji ugięcia rygla, gdzie długość rygla wynosi 4 metry, a maksymalny ciężar szyby to nawet 1000 kg. Drzwi tarasowe podnoszono przesuwne MB-82HS to rozwiązanie nie tylko ciepłe i niezawodne, ale także designerskie i minimalistyczne. Konstrukcja umożliwia tworzenie dużych, przeszklonych powierzchni, które mogą być zautomatyzowane oraz otwierane przy pomocy siłownika. Wąski 50 mm szerokości słupek stanowi estetyczne rozwiązanie, a niski próg jest bardzo wygodnym ułatwieniem dla osób starszych i niepełnosprawnych.
Na tej fasadzie zastosowaliśmy żaluzje SkyFlow, które pozwalają na regulację dopływu światła słonecznego i stanowią alternatywę dla innych osłon przeciwsłonecznych, np. rolet czy screenów. Mogą być montowane na oknach w domach, jak i na obiektach użyteczności publicznej. Osłony przeciwsłoneczne pomagają utrzymać ciepło zimą i chłód latem, co wpływa na niższe rachunki za energię. Oto nasze panoramiczne drzwi MB Skyline Type S. Charakteryzują się wąskim słupkiem o szerokości 25 mm, ukrytą ościeżnicą oraz progiem szczelinowym. Nasz Skyline pozwala uzyskać efekt imponującej, szklanej tafli, która zaciera granice między otoczeniem a wnętrzem pomieszczenia. Zachwyca lekkością konstrukcji oraz łatwą i wygodną obsługą. MB79N Casement to okno otwierane na zewnątrz, spotykane przede wszystkim w Wielkiej Brytanii, Irlandii i Holandii. Dzięki tej funkcji doskonale sprawdza się w trudnych warunkach atmosferycznych, ponadto użytkownik ma możliwość aranżacji przestrzeni przyokiennej. Drzwi tarasowe MB86N to produkt wyposażony w niski próg, który ułatwia swobodne przejście. MB86N to wytrzymała i estetyczna konstrukcja, która umożliwia dopasowanie do każdego budynku. Na tym rozwiązaniu zastosowano również żaluzję SkyFlow z prowadnicami linkowymi, które stanowią estetyczne rozwiązanie do nowoczesnych okien. Okno MB79N US z ukrytym skrzydłem to rozwiązanie ekonomiczne i funkcjonalne. Na oknie zamontowano roleto screen SkyTwin. Jest to innowacyjne rozwiązanie łączące w sobie roletę zewnętrzną ze screenem. Zastosowanie screena w upalne dni może obniżyć temperaturę w pomieszczeniu nawet o kilka stopni Celsjusza, przy jednoczesnym niepełnym zacienieniu pomieszczenia. Roleta natomiast zapewnia dodatkową izolację termiczną, a jej całkowite zasłonięcie gwarantuje intymność. Produkt ten został zaprojektowany z myślą o budownictwie energooszczędnym.
Pergola MB Open Sky to połączenie innowacyjnych rozwiązań i eleganckiego designu. Dach pergoli tworzą lamele typu flat, które napędzane przy pomocy siłownika mogą płynnie obracać się do 135 stopni. Automatyczne zadaszenie pozwala na pełną kontrolę nad ilością światła i cienia wewnątrz pergoli. Pergola może być wyposażona w oświetlenie LED umieszczone w lamelach, oświetlenie punktowe lub w formie pasków. Ściany pergoli stanowi przesuwna zabudowa całoszklana MB Open Slide, która zapewnia komfort nie tylko w słoneczne dni, tworząc skuteczną ochronę przed niepogodą. W pergoli zastosowano również screen typu Zip Skyroll, który tworzy dodatkową ochronę oraz komfort. Screen ten jest wytrzymały oraz odporny na wiatr. Drzwi harmonikowe MB86 Foldline HD są bardzo wygodne w codziennym użytkowaniu. Mogą być otwierane zarówno na zewnątrz, jak i do wewnątrz. Niewątpliwie ich dużą zaletą jest szeroka gama rozwiązań progowych. Drzwi te mogą tworzyć szerokie przejście z domu na taras albo połączenie kawiarni, restauracji z jej terenem zewnętrznym lub, tak jak w tym przypadku, mogą stanowić jedną ze ścian dobrze wyciszonej sali spotkań. Z myślą o swobodnej aranżacji przestrzeni biurowych, nawet z podwyższonymi wymaganiami akustycznymi, wprowadziliśmy do oferty całoszklane ściany działowe MB Harmony Office wraz z drzwiami profilowymi. Jest to konstrukcja bezszprosowa, lekka oraz łatwa w montażu, a podwójne szklenie zapewnia doskonałą izolację akustyczną.
Wszystkie rozwiązania znajdujące się w showroomie Aluprof połączone są do zintegrowanego systemu sterowania. Zapewnia on inteligentne zarządzanie, dając użytkownikowi poczucie komfortu oraz bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że prezentowane dzisiaj informacje były dla Was wartościowe i inspirujące. Nasze rozwiązania przedstawiają nowoczesne podejście dla budownictwa, zapewniając nie tylko komfort użytkowania, lecz także wysoki poziom bezpieczeństwa. Zapraszam do naszego showroomu.